Z badań przeprowadzonych przez portal pracuj.pl wynika, że 53% badanych chciałoby w tym roku, czyli 2023, zmienić swoją pracę. Natomiast 50% zadeklarowało również, że chciałoby podnieść swoje kompetencje, chciałoby się nauczyć czegoś nowego i chciałoby się rozwijać zawodowo. I co to oznacza dla nas, przedsiębiorców? Dwie rzeczy. Po pierwsze, <laughs> mamy problem, no bo 53% badanych, czyli możemy zakładać, że jakaś część naszych pracowników chce w tym roku zmienić pracę, a po drugie mamy ogromną szansę, żeby ich u siebie zatrzymać, no bo chcą się rozwijać, chcą się uczyć nowych rzeczy i liczą na to, że my w nich zainwestujemy. Dlatego w tym odcinku podzielę się z Tobą 7 konkretnymi krokami, wskazówkami, które możesz podjąć po to, żeby zatrzymać u siebie najlepszych pracowników. Zapraszam. Pamiętaj, że jeśli chcesz regularnie otrzymywać wskazówki na temat tego, jak lepiej zarządzać sobą, swoim czasem, swoim kalendarzem, swoim zespołem oraz całą firmą, to koniecznie subskrybuj mój kanał. Dzięki temu będziesz na bieżąco i będziesz co tydzień otrzymywać nowe materiały, dzięki czemu staniesz się skuteczniejszym liderem, skuteczniejszym przedsiębiorcą, no a Twoje przedsiębiorstwo, Twoja firma będzie więcej zarabiać. Widzę to praktycznie każdego dnia, szczególnie w małych, średnich firmach, z którymi współpracuję. Przedsiębiorcy, właściciele, założyciele, prezesi ciężko pracują na to, żeby rozwijać firmę. Z jednej strony chcieliby, żeby ich pracownicy równie ciężko pracowali, ale niestety zapominają o kilku drobnych elementach, które z jednej strony powodują, że nie są tak wydajni, jakby mogli, a z drugiej strony pracownicy myślą o tym, żeby zmienić pracę. I teraz co możemy zrobić, żeby zatrzymać szczególnie tych najlepszych u siebie w firmie? Dawaj swoim pracownikom więcej swobody i przestań wszystko kontrolować. Zobacz, kiedy chcesz wiedzieć dokładnie, co się dzieje w Twojej firmie, kiedy chcesz ogarniać wszystkie wątki, które tam się wydarzają, kiedy chcesz mieć pieczę nad każdym drobnym elementem, dzieją się dwie rzeczy. Po pierwsze, Twój pracownik myśli sobie, no dobra, to po co ja się mam wysilać, po co mam się starać, przecież szef to ogarnie, szef to załatwi, szef to zrobi, szef będzie za mnie myślał. A po drugie, Ty masz milion spraw na głowie. Natomiast kiedy dasz trochę więcej swobody, nie mówię, żeby od razu tak na 100%, ale będziesz dawać krok po kroku więcej swobody Twoim ludziom, to oni będą się czuli coraz bardziej odpowiedzialni, a Ty będziesz mieć mniej na głowie. A co za tym idzie, jeżeli będą się czuć odpowiedzialni, a Ty będziesz miał mniej na głowie, no to oni będą się bardziej angażować w Twoją firmę i będą bardziej czuli, że są częścią tego projektu. Ty natomiast będziesz mieć więcej czasu, żeby nimi zarządzać. Krok drugi. Przekazuj odpowiedzialność zamiast wyznaczać zadań. Zobacz, jeżeli na przykład masz magazyn w swojej firmie, to możesz przekazać magazynierowi, że ma iść pozamiatać podłogę, ok? Ale możesz również powiedzieć, słuchaj drogi Józku, jesteś odpowiedzialny za magazyn i ja oczekuję, że tam będzie zawsze czysta, wysprzątana podłoga, ale dodatkowo, że będzie porządek na półkach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Najlepiej taką instrukcję wyrazić w jakiejś formie dokumentu, jakichś zdjęć i wtedy ten człowiek wie, do jakiego stanu ma doprowadzać ten magazyn. I zobacz, w pierwszej sytuacji, kiedy powiedziałeś idź pozamiatać podłogę, dałeś konkretne zadanie. Ten ktoś pójdzie, pozamiata podłogę i wróci. Powie, pozamiatałem, albo nawet i nie wróci.
W drugiej sytuacji, kiedy przekazujesz odpowiedzialność za cały magazyn, ten ktoś, nieważne kiedy i jak, będzie zamiatał, odkurzał <laughs> albo wycierał podłogę, po prostu ma doprowadzić do konkretnego rezultatu. I co to powoduje znowu? To powoduje większe zaangażowanie ze strony ludzi i większą odpowiedzialność za to, co im powierzasz. Dlatego zamiast przekazywać zadania, przekazuj odpowiedzialność. Krok trzeci. Poszerzaj perspektywę Twoich pracowników. Mówiąc inaczej, inwestuj w nich, rozwijaj w nich, pozwól im się nauczyć innego sposobu myślenia. Zobacz, najgorsze, co możemy zrobić, to mieć w głowie takie przekonanie, że moi pracownicy to powinni myśleć tak jak ja, albo moi pracownicy to powinni to, albo powinni tamto, albo ja bym oczekiwał, że... Okej, fajnie, możesz oczekiwać, <laughs> możesz mieć takie potrzeby albo takie przekonanie, że oni powinni, ale możesz również w nich zainwestować. Możesz zainwestować swój czas, ucząc ich nowych rzeczy, możesz zainwestować pieniądze, rozwijając ich na przykład przez szkolenia, warsztaty, zapraszając kogoś do firmy. Możesz ich rozwijać poprzez to, że pokażesz im, jak coś zrobić. Ok? I w ten sposób, kiedy rozwijasz ich perspektywę, pokazujesz im trochę szerszą perspektywę, pokazujesz im trochę szerszy obraz całego biznesu, oni mają szansę zacząć myśleć tak jak ty. I znowu to będzie zwiększało ich zaangażowanie, bo będą czuć, że się rozwijają, więc będą chcieli zostać w swojej firmie, będą chcieli z tobą pracować, bo potraktują cię jako mentora, który wnosi wartość do ich życia. Krok czwarty. Pozwól twoim pracownikom działać po swojemu, ale w ściśle określonych ramach. To znaczy, pozwól im, żeby oni byli kreatywni, pozwól, żeby oni rozwiązywali problemy. Oczywiście do tego trzeba odhaczyć punkt wcześniej, czyli nauczyć ich, w jaki sposób mają to robić, ale kiedy już się nauczą, kiedy zrozumieją cel, pozwól im na swobodę w określonych ramach. Najprostszym przykładem będzie to, że ktoś u Ciebie w firmie ma zrealizować jakiś projekt. Teraz, żeby zrealizować jakiś projekt, no to są ważne trzy parametry. Termin, budżet i jakość, w jakiej ma być ten projekt wykonany. Bardzo rzadko dla nas, jako dla przedsiębiorców, istotne jest, jak dokładnie szczegół po szczególe coś ma być wykonane. Więc jeżeli nie ma takiej potrzeby, żeby bardzo dokładnie wszystko określać, pozwól Twoim ludziom na swobodę, pozwól im działać po swojemu. I to znowu spowoduje, że oni będą bardziej zaangażowani, że wykażą się swoją kreatywnością, dzięki temu będą chcieli pracować w firmie, w której mają swobodę. To, co najbardziej odstrasza pracowników, powoduje, że oni chcą zmienić robotę, no to po prostu to, że są ograniczani, tłamszeni, że ich pomysły są ścinane. Więc pamiętaj, daj im większą swobodę, ale w ściśle określonych ramach. Krok piąty. Koryguj Twoich pracowników w drobnych rzeczach. To znaczy, jak na przykład przychodzi nowa osoba, albo nawet jest osoba, która już dłużej z Tobą pracuje, ale zaczyna jakiś nowy projekt, to zwracaj szczególną uwagę na początku tego projektu na drobne rzeczy, na drobne korekty, tak żeby pracownik nauczył się pracować w ściśle określony i oczekiwany sposób. Bo jeżeli będziesz zwracać na drobne rzeczy uwagę, kiedy będziesz korygować na początku projektu terminy, budżety, jakość realizacji, to z czasem nie będziesz musiał korygować dużych spraw, bo pracownik nauczy się poprawiania już w drobnych rzeczach, więc w dużych rzeczach będzie równie dobry. Krok szósty. Korygując Twoich ludzi, skupiaj się na faktach, na konkretach. Unikaj emocjonalnych wywodów, unikaj oceniania, unikaj opieprzania. To tylko zniechęca ludzi do tego, żeby z Tobą pracować, żeby pracować w Twojej firmie. Dlatego jeżeli chcesz zwrócić komuś uwagę, to skup się bardzo konkretnie na faktach, na zadaniach, na tym, co ta osoba zrobiła, a nie oceniaj człowieka jako takiego. Krok siódmy. Doceniaj swoich ludzi. Zwracaj uwagę na ich sukcesy. Zachęcaj ich do wysiłku. Jeżeli włożą ten wysiłek, to podziękuj im za to. Zachęcaj do kreatywności. Daj im tą swobodę, o której mówiłem wcześniej i cały czas doceniaj, zachęcaj, motywuj do działania. Nie ma nic gorszego niż niepotrzebna krytyka. Nie ma nic gorszego niż dopieprzanie się do byle rzeczy, które są w zasadzie nieważne. Nie ma nic gorszego niż zniechęcanie pracowników do pracy. Bo pewnie słyszałeś takie hasło, że przychodzi się do pracy do firmy, a odchodzi się od swojego przełożonego. I dokładnie tak jest w małych, średnich, w dużych, w korporacjach, wszędzie, w każdej firmie. Przychodzi się do pracy do jakiejś firmy, a odchodzi się od przełożonego. I dlaczego odchodzi się od przełożonego? No właśnie dlatego, że on nie docenia, nie zachęca, nie zauważa i nie zwraca uwagi na sukcesy swoich ludzi. Więc Twoim zadaniem jako skutecznego przedsiębiorcy jest to, żeby działać wręcz odwrotnie. Zauważać, doceniać, motywować i nagradzać. Jestem pewien, że jeżeli zadbasz o te 7 kroków, to zminimalizujesz ryzyko, że Twoi świetni, ale również inni pracownicy od Ciebie odejdą. Pamiętaj, żeby te kroki wykonać. W tym nagraniu to tyle. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeżeli tak, no to koniecznie daj lajka, udostępnij go swoim znajomym. Dzięki temu pomożesz mi dotrzeć do większej liczby osób. Tymczasem do zobaczenia za tydzień. Cześć!